Dwaj Boży Świadkowie. Nauczanie domowe, 19 listopada. Apokalipsa świętego Jana, rozdział 14, wersety od 4 do 12. Mnie, Janowi, powiedziano: oto dwaj moi świadkowie, oni są dwoma drzewami oliwnymi i dwoma świecznikami, co stoją przed Panem ziemi. A jeśli ktoś chce ich skrzywdzić, ogień wychodzi z ich ust i pożera ich wrogów. Jeśli by zechciał ktokolwiek ich skrzywdzić, w ten sposób musi zginąć. Mają oni władzę zamknąć niebo, by deszcz nie zraszał dni ich prorokowania, i mają władzę nad wodami, by w krew je przemienić i wszelką plagą uderzyć w ziemię, ilekroć zechcą. A gdy dopełnią swego świadectwa, bestia, która wychodzi z czeluści, wyda im wojnę, zwycięży ich i zabije. A zwłoki ich leżeć będą na placu wielkiego miasta, które duchowo zwie się Sodoma i Egipt, gdzie także ukrzyżowano ich Pana. I wielu spośród ludów, szczepów, języków i narodów przez 3,5 dnia ogląda ich zwłoki, a zwłok ich nie zezwalają złożyć do grobu. Z ich powodu mieszkańcy ziemi cieszą się i radują, i dary sobie nawzajem będą przesyłali, bo ci dwaj prorocy mieszkańcom ziemi zadali katusze. A po 3,5 dnia duch życia z Boga w nich wstąpił i stanęli na nogi. A wielki strach padł na tych, co ich oglądali. Posłyszeli oni donośny głos z nieba do nich mówiący: wstąpcie tutaj. I w obłoku wstąpili do nieba, a ich wrogowie zobaczyli ich. W dwóch świadkach z 11 rozdziału Apokalipsy doszukiwano się Mojżesza i Eliasza. Mojżesz zmienia wodę w krew. Eliasz sprowadza ogień z nieba. Obaj też pojawiają się przy Jezusie w czasie przemienienia. Niektórzy ojcowie Kościoła, jak Tertulian czy Ireneusz, przypuszczali, że to Henoch i Eliasz, a to z tego powodu, że w Biblii słyszymy, że oni nie umarli. Ale jest dużo prostsza interpretacja. To mogą być osoby, które Bóg pośle u kresu czasów, by były Jego świadkami, Jego prorokami, jak słyszymy, głosicielami Bożego orędzia, głosicielami Ewangelii i cudotwórcami.
W Jego imię będą dokonywać tych nadzwyczajnych znaków i cudów. Myślę, że to będzie dwójka współpracująca ze sobą, kapłan i świecki. Ich misja będzie wspólna, dzieło wspólne, śmierć wspólna i wspólne zwycięstwo. Ta ich obecność i działalność będzie podkreśleniem jedności, charyzmatyczności, wspólnotowości i komplementarności. Bóg działa logicznie. U końca dziejów Kościół będzie wypróbowany i dojrzały. Zatem ta posługa będzie miała te właśnie cechy. Cechy dojrzałości i pełni. Posługi i charyzmaty będą harmonijnie współpracowały, współdziałały u końca czasów. Módlmy się więc o to, żebyśmy sami, żeby cały Kościół dojrzewał do takiej właśnie współpracy. Żeby za każdym razem, kiedy kapłan i świecki współpracują, żeby było to Boże świadectwo. Żeby zawsze te dwie osoby były Bożymi świadkami dla świata, dla dziejów, dla sytuacji, w której występują razem, działają razem, umierają razem i zwyciężają razem. Zadanie dla Ciebie na dziś. Z kim współpracujesz w Kościele? Kto jest tym Twoim drugim świadkiem? Kapłanem albo tym świeckim? Pomódl się za tego swojego drugiego świadka dzisiaj. Niech w tym wzroście współpracy błogosławi Wam Ojciec, Syn i Duch Święty.